Język kaszubski należy do grupy zachodniosłowiańskiej języków słowiańskich i w ramach tej grupy istnieje taka podgrupa języków lechickich, do których też język kaszubski należy razem z językiem polskim i nieżyjącym, <clears throat> nieistniejącym już językiem połabskim. Niektórzy naukowcy zaliczają język kaszubski do tak zwanych języków małych. To jest taka trochę może niezręczna nazwa, ze względu na liczbę użytkowników tego języka i ze względu na powszechność używania języka kaszubskiego wśród języków słowiańskich. Więc zasięg języka kaszubskiego nie jest zbyt duży, ale niemniej jednak dla slawistów język kaszubski jest bardzo ciekawy, dlatego że istnieje wiele zjawisk w języku kaszubskim, które dotychczas nie są wystarczająco zbadane, ze względu na to, że przez dłuższy okres naszej świadomości o języku kaszubskim język kaszubski był uważany za dialekt języka polskiego. W latach 90. te badania zostały wzmożone, chociaż oczywiście są też duże, duże sukcesy w badaniach języka kaszubskiego w latach powojennych dokonane w PRL jeszcze, kiedy to zespół Instytutu Slawistyki Polskiej Akademii Nauk dokonał wiele, wiele bardzo ważnych badań. Na przykład utworzył taki atlas językowy kaszubszczyzny, słownik etymologiczny kaszubszczyzny. Z inicjatywy slawistów z Polskiej Akademii Nauk powstał tak naprawdę też słownik Sychty, bo taki patronat nad tym słownikiem na pewno Polska Akademia Nauk miała. W latach 90. te badania stały się bardziej intensywne, zwłaszcza po 2000 roku, kiedy język kaszubski ma oficjalny status języka, więc chociaż naukowcy i wcześniej, większość naukowców i wcześniej wiedziało, że chodzi o język, to można powiedzieć, że prawnie to zostało potwierdzone. Na szczęście język kaszubski znajduje się tam, gdzie się zawsze znajdował, czyli na Kaszubach. Jeszcze istnieją użytkownicy języka kaszubskiego i mamy nadzieję, że tych użytkowników będzie coraz więcej. Ale jeżeli chodzi o poważanie, jakie ten język zdobywa, wydaje mi się, że można powiedzieć, że osiągnięto pewne sukcesy. Wśród slawistów coraz więcej jest informacji o języku kaszubskim i coraz więcej jest chęci, żeby ten język połączyć z innymi językami słowiańskimi w taki równoprawny sposób, czyli Chociaż użytkowników języka kaszubskiego jest mniej niż w innych językach słowiańskich, to jednak materiał języka kaszubskiego jest traktowany na równi z innymi językami słowiańskimi, co przez wiele, wiele lat nie miało miejsca. Więc myślę, że to jest pewien sukces i że to tak naprawdę wraca na Kaszuby, dlatego że sami użytkownicy języka rozumieją, że ten język, no, jest taki sam jak wszystkie inne języki słowiańskie. Ja sam jako badacz języka kaszubskiego między innymi stwierdzam, że istnieje w słownictwie bardzo dużo ciekawych wyrazów, które stanowią pewien element zachowany z czasów prasłowiańskich i że te wyrazy są ciekawe do porównywania ich z wyrazami w innych językach słowiańskich, że na przykład nie istnieją w języku polskim, a znajdują się w słownictwie języka kaszubskiego. To też w pewnym sensie dowodzi o pewnej unikalności samego języka kaszubskiego i jego warstwy leksykalnej. Niemniej jednak w warstwie gramatycznej też jest dużo takich cech, które język kaszubski wyróżniają. Właściwie go odróżniają przede wszystkim od języka polskiego, albo z drugiej strony język kaszubski zawiera cechy konserwatywne, cechy przestarzałe, które kiedyś wspólnie z językiem polskim miał, ale dzisiaj język polski już te cechy nie posiada. Więc język kaszubski nie podlega procesom, które są charakterystyczne dla dialektu jednego języka, ponieważ sami użytkownicy i elita, która go używa, wytwarza również nowe słownictwo i rozwija ten język w różne sposoby. Do tego trzeba dołączyć na pewno pracę Rady Języka Kaszubskiego, która zajmuje się definiowaniem słownictwa terminologicznego dla języka kaszubskiego. No i to też właściwie w pewnym sensie nadaje nowe funkcje językowi kaszubskiemu względem jego samodzielności.